Szaweł, wędrówka duchowa od religijnego mordercy do apostoła narodów, ojca. Szaweł, wędrówka duchowa od religijnego mordercy do apostoła narodów, ojca. O wiele ważniejsza od tej wędrówki fizycznej, jaką odbywa Szaweł z Jerozolimy do Damaszku, a przemierza 230 kilometrów, jest droga duchowa, jaką odbywa. Na tej drodze stanął Chrystus, źródło życia, źródło miłości, źródło pokoju, źródło radości, źródło jakiejkolwiek wartości. Jak można było mieć relację z Bogiem i zarazem dyszeć, dyszał żądzą zabijania? Kto ma życie w sobie, ten nie zabija. Kto jest dowartościowany, kto kocha samego siebie, kto jest spełniony na tyle, na ile da się być spełnionym w tym świecie, ten nie zabija, ten nie powoduje upływu życia u innych. Zaślepiony, religijny, nadgorliwy faryzeusz będzie więził i po to idzie do Damaszku mężczyzn i kobiety, tych wszystkich, którzy pouciekali przed prześladowaniami z Jerozolimy i są w Damaszku, myśląc, że służy Bogu, myśląc, że wypełnia wolę Bożą i jest w porządku względem Boga. Z Bogiem zabijania pogodzić się nie da. Z Bogiem nie da się pogodzić bycia przemocowym, takiego funkcjonowania, że inni się mnie boją, że sieje grozę, że egzekwuje wprawdzie to, co chce wyegzekwować, ale to wszystko na drodze przemocy, budzenia lęku u innych, osłabiania innych, takiego funkcjonowania, że drugi przy mnie czuje się jak zero, nic nie warty. Takiego funkcjonowania, takiego panoszenia się, że drugi traci na wartości, nie ma siły do życia, traci siłę do życia. Takiego życia, które powoduje upływ życia u drugiego człowieka.
Szaweł jest olśniony przez Chrystusa. Widzi Chrystusa. Widzi prawdę w Chrystusie o samym sobie. Poznaje imię Boga. To imię Jezus, Jeszua, Jehoszua. Bóg zbawia, Bóg jest wybawicielem. Dialoguje z światłością, która go olśniła, w której poznał siebie jako mordercę. Do tej pory widział siebie jako gorliwego Żyda, kogoś religijnego, znaczącego społecznie, religijnie, świetnie wykształconego. A teraz widzi siebie w tej światłości, prawdziwej, jedynej światłości, jako mordercę. Przecież ty, Pawle, nie znałeś Jezusa. Słyszałeś o Nim? Nienawidziłeś chrześcijaństwa, które założył Chrystus. Przecież ty, Pawle, prześladujesz wyznawców tej szkodliwej w twoim mniemaniu sekty. Prześladujesz heretyków, ale nie Chrystusa wprost, a jednak Chrystusa wprost. Chrystusa wprost, bo Chrystusa w tych ludziach, wyznawcach Chrystusa. Sami nigdy nie staniemy w prawdzie o swoim życiu. Potrzebujemy Chrystusa, potrzebujemy Jego Ducha, aby rzucił światło na nasze serca, na historię naszego życia. Przeszłość wpływa na teraźniejszość, a teraźniejszość wpływa na przyszłość. To, co nie pozwala człowiekowi być dojrzałym ojcem, bo jako mężczyźni jesteśmy do tego powołani, to, co nie pozwala człowiekowi, kobiecie być dojrzałą matką, to rany, jakie mamy w sercu, jakie wyrządzając innym, wyrządziliśmy tak naprawdę sobie, jakie inni nam wyrządzili, a my w odwecie, w nieporadności wyrządziliśmy im. I to wszystko zbiera się w imieniu Jezus Chrystus. Chryste, tyle osób zraniłem o konkretnym imieniu, raniąc tym samym siebie, Ciebie w tych osobach i Ciebie we mnie, bo jestem w Tobie zanurzony od momentu Chrztu Świętego.
Tyle osób mnie zraniło, a ja zraniłem je, bo chciałem im oddać tym samym albo jeszcze czymś większym. Paweł, Szaweł, raniąc innych, choć religijny, kultyczny, modlący się, znający Pismo, ranił Chrystusa. I to jest to olśnienie, które dzisiaj pada z pierwszego czytania. Zranił mnie mój ojciec, zraniłem mojego ojca. Kto został zraniony? Chrystus we mnie, a więc ja zostałem zraniony. Chrystus, czyli miłość we mnie, prawda we mnie została zraniona, Chrystus, życie we mnie zostało zranione, a ja zraniłem mojego Ojca, Chrystusa również. Życie w Nim, miłość w Nim, prawdę w Nim. Kto to uzdrowi? Kto sprawi, że ta droga życia poorana, pełna rowów, pełna wyrw wskutek ran, stanie się prostą drogą, jak dzisiaj na prostej drodze będzie Szaweł. Te 3 dni życia niezmysłowego, jakby się było w grobie, a tak naprawdę jest się w kontakcie z samym sobą, jeżeli chodzi o Pawła. Mam takie doświadczenie duchowe medytacji nad tym tekstem. To są dni wejścia w siebie, dni zmartwychwstawania, to znaczy duchem Chrystusa, proszenia Jezusa, aby uzdrowił rany, które Paweł wyrządził Chrystusowi w sobie i w drugim człowieku. To są dni nowych narodzin, te 3 dni. Aktywność zewnętrzna, drogi fizyczne, jakie pokonujemy, związane z naszym powołaniem, naszym zawodem, świat zmysłowy i zmysły mogą sprawić, że uciekniemy od samych siebie. Dlaczego na tych drogach fizycznych jesteśmy tak niedojrzali? Dlaczego spotykamy ludzi niedojrzałych? Dlaczego nieustannie ranimy Chrystusa w sercu, w głowie, w drugim człowieku i ranimy, często nie wiedząc, mając łuski na oczach swych dusz siebie samych? Bo brakuje Chrystusa, bo brakuje życia nam. Próbujemy przeżyć raniąc, bo rany z przeszłości są w nas, bo ktoś nas poranił, a my teraz tymi samymi ranami uderzamy w innych.
Dyszeć żądzą. Najbardziej przemocowi są ludzie głęboko poranieni. Te 3 dni ciemności, uśpienia zmysłów, bo po spotkaniu z Chrystusem Paweł nie widzi, fizycznie nie widzi, to dni stanięcia w prawdzie. On zobaczył całą poranioną historię swojego życia. Taką łaskę otrzymał. Musiał ją zobaczyć nie po to, aby grzebać się bez potrzeby w przeszłości, ale po to, aby Duch Pana uzdrowił to, co nie pozwoli mu normalnie funkcjonować w przyszłości, aby Duch Pana uzdrowił to, co pozwoli mu być apostołem, bo będzie narzędziem, i to jest tajemnica serca Boga. Został wybrany, aby być apostołem, ojcem dojrzałym, nie tylko dla Żydów, ale dla pogan. Przemierzy wiele, wiele kilometrów pieszo i drogą morską. Azja Mniejsza, Grecja, najprawdopodobniej dotrze do Hiszpanii, aż w Rzymie. Ale te kilometry fizyczne nie mają znaczenia. Ma znaczenie, jak Bóg poprzez uzdrowionego wewnętrznie Pawła przemierzy kilometry od niewiary, od zranień do wiary. Będzie rodził duchowo. Przy kontakcie z Pawłem ludzie będą kroki milowe czynić, jeżeli chodzi o ich serce, od niewiary do wiary, od zranienia do uzdrowienia, od niekochania do kochania, od pychy do pokory, od pogaństwa do wiary. Droga duchowa jest ważniejsza. Droga fizyczna o tyle jest ważna, o ile na tej drodze jestem uzdrawiany ja, a w kontakcie ze mną jest uzdrawiana druga osoba. Dlatego chleb życia, jedynie chleb życia, może uzdrowić nasze rany, karmienie się tym chlebem. Jedynie chleb życia Chrystus, sycąc, dowartościowując, wzmacniając nas, wypełniając miłością, może zatrzymać, unicestwić skłonność, jaka drzemie w każdym z nas do ranienia, do zabijania. Mordercą religijnym mogę być ja. Byłem ja. Dostałem łaskę, przemierzając drogę fizyczną do sanktuarium Ojca Pio na Górkę Przeprośną, to tylko 10 kilometrów, kiedy głęboko doświadczyłem dzięki Ojcu Pio działania Boga Ojca poprzez Jezusa na adoracji, na medytacji. I Pan Jezus wyświetlił mi armię osób, armię imion, które ja zraniłem choćby małą myślą, grzechem i które mnie zraniły, A ja w odwecie też je raniłem. Od lat dziecięcych, dom, podwórko, wieś, szkołę podstawową, liceum, studia, jedne, drugie, trzecie. Od osób takich po prostu napotkanych, aż po osób, które pełniły i pełnią jakieś poczesne miejsca w tym świecie. Zakon przełożeni. Armia imion. Armia imion, które tak naprawdę są sprowadzone, zanurzone w imieniu Chrystus, bo w nich był Chrystus. A potem było takie szczęście, jakby człowiek się narodził. Co trzeba było zrobić? Boże, przepraszam Cię, że raniłem Cię w tych osobach. Wymienić te osoby. Błogosław im. Wybaczam tym osobom, które mnie raniły. Wymienić to imię. Uzdrów rany w nich i we mnie. I to jest ta prosta droga, która pomaga dojrzeć. Jest uzdrowiony wewnętrznie Szaweł. Najgłębsze rany Chrystusowi, a tym samym samym sobie, czynimy mentalnie, myślą, potem słowem i działaniem. Potrzeba olśnienia, potrzeba łaski Ducha Świętego, potrzeba głębokiego spotkania się z Bogiem samym sobą, aby to się wyświetliło. Bo się nie da być dojrzałym, to wszystko promieniuje, to wszystko wpływa, to wszystko nas konstytuuje, tworzy. Dlatego potrzeba wybaczyć sobie, innym i poprosić o uzdrowienie ran i błogosławić każdego człowieka, którego się zraniło, choćby tylko myślą. Człowiek sam tej drogi uzdrowienia nie jest w stanie przebyć. Nie. Sam to on myślał, że religijny, że dobry, że trzeba zabić tych wszystkich sekciarzy, heretyków i że to jest Boże. Dał sobie prawo nawet. Nawet kapłani mu dali do tego prawo. Potrzeba było olśnienia. Ten spotkany z Bogiem, uśpiony zewnętrznie, zatrzymany przez Chrystusa w Jego światłości, człowiek jest prowadzony za ręce, jak dziecko. Ten tak bardzo znaczący człowiek, który chciał tłumy mężczyzn i kobiet prowadzić do Jerozolimy, do świątyni. Po co? Żeby ich zabić, skazać. Prowadzić do Jerozolimy, żeby zabić. Masz prowadzić do Jerozolimy, rozumianej symbolicznie, duchowo, do spotkania z Bogiem drugiego człowieka, ale sam potrzebujesz być Jerozolimą.
Te wszystkie imiona, za którymi kryje się imię Chrystusa, które cię raniły i które raniłeś, muszą zostać uzdrowione, uleczone. A wtedy człowiek się czuje jak nowonarodzony. To jest cudowne, że można się w Bogu nowonarodzić. Wszystko może stać się nowe. Że nie determinuje cię historia twojego życia, czy nie warunkuje cię. Tylko przyjmij go, przyjmij chleb życia. I niech to życie, które nie zna końca, uzdrowi każdą komórkę twojego istnienia, z której być może upływa życie, bo jest zraniona. Amen.